Dzień dobry, tutaj Ewa, witam się z Wami na kanale S K S. Zapraszam na oglądanie. Fajne trzy zdrapki, wkład trzydzieści trzy złote, yy, szczęśliwa linia koralowa i mega linia. Drapiemy, moi drodzy, szukamy wygranych. Szczęśliwa linia z numerem trzydzieści siedem na początek wjeżdża. Winogrono i śliwka. Podkowa i diament. Sakwa i kości. Złoto i słoń. No co tu jeszcze będzie? Biedronka i korona. Biedronka i korona. Oczywiście te symbole się pojawiają, które są jeszcze podwójne. No i ostatni symbol, ananas. No i ananas też jest w towarzystwie, więc, więc co? Nie ma nic. Przegrana zdrapka, teraz koralowa z numerem jeden bodajże. Więc zobaczmy, co tu jest. Foto i motyl. Gdzie motyl? Gdzie jest motyl? Motyla przeoczyłam. Motyla noga. Tutaj chyba już nie ma motyla. Maska i skrzynia. Delfin wodolot jest.
Jest delfin. Mm, I tu już nie ma nic. Słońce i kotwica. Krab i torba. Mm. O szorty, o tak, o szorty. Yy, księżyc i syrena. Słońce było? Czy było słońce? Już sama nie wiem, było. Księżyc i syrena teraz. Mm, mhm, mhm. Czyżby ostatnie? Ostatnie. Perła i wiadro. No masz ci los, nie ma nic. No nie ma. Ani w tą, ani w tą. Jakby nie spojrzał, to zdrapka jest przegrana. I jeszcze megalinia też z numerem jeden. Sakwa i dzwon. Liść, diament.
Pierścień i tęcza. Pierścień i tęcza. Ubzdurała mi się ta kłódka i ciągle tą kłódkę chcę zdrapywać. Prezent i... Nie, no prezent i kłódka. Ja tu o kłódce i już jest linia. Prezent. No i zwrot. Mamy zwrot, moi kochani. Fajnie. Naszyjnik i ananas. I tyle. Może coś byśmy dołożyli. Nie same dwadzieścia, ale to już nie chcę narzekać. Piłka i klucz. Nie kojarzę ani piłki, ani klucza. No właśnie. I dwa ostatnie. Foto i kokos. No szkoda, że nie ma jeszcze linii, jeszcze jednej linii. Może będzie bonus. No niestety.
Świniak. No ale mamy B. Mamy B i mamy zwrot, całe szczęście. Także dwadzieścia złotych jest. Tutaj nie było nic, więc ta nam oddała, tamte nam zabrały i tak to wygląda, moi drodzy. Żegnam się z Wami, dziękuję za subskrypcję i zachęcam do dalszych. Do zobaczenia, pa!